Ach, dawno tego nie robiłem, <laughs> ale nawet nie jestem w stanie opisać, jak bardzo mi tego brakowało. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i dzisiaj chcę wam pokazać, co do mnie przyszło w ramach styczniowej dostawy Egmontu. Nie mam absolutnie wszystkich komiksów. Ostatnio wychodzi ich coraz więcej i staram się być jakoś w miarę na bieżąco, ale mam kilka perełek, którymi chciałbym się z wami podzielić. Od razu wam mówię, jak pewnie zauważyliście, nie było mnie <laughs> przez chwilę i bądźcie dla mnie łaskawi, proszę. Podczas moich prezentacji mogłem o kilku aspektach zapomnieć, mogłem czasami zapomnieć, jakby mogłem zapomnieć o rzeczach, które wy chcecie, żebym wam pokazywał. Zresztą zamierzam trochę podejść do tego kanału inaczej, w ciekawostkach czy innych materiałach, trochę też skupionych w formie shortów, trochę nadal będzie standardowego wideo, tak jak na przykład teraz. Nie zamierzam z tego rezygnować, ale będę na bieżąco się was pytać o to, jak wam się podoba to, co robię, ale najpierw trzeba zacząć, co nie? W tym odcinku mam dla was kacze komiksy, znaczy mam dla siebie, ale pokazuję wam kacze komiksy, komiksy ogólnofamilijne, trochę bardziej z aspektem edukacyjnym, a także na koniec DC, Marvela i Gwiezdne Wojny, aczkolwiek muszę zastrzec sobie, że nie kupiłem Silver Surfera, jeszcze go nie mam w swoich rękach, zamierzam go nabyć, ale raczej jeszcze nie w tym miesiącu. Dobrze, to po kolei. Złoty jubileusz, czyli 242 Gigant poleca. Dalej obchodzimy 75. urodziny, czyli rocznicę stworzenia postaci Sknerusa McKwacza. Ten komiks jest wyjątkowo wypasiony, jeśli Radek mnie nie okłamał, Centrum Komiksów Disneya, tam znajdziecie oczywiście więcej informacji na temat kaczych komiksów. Zajrzyjmy sobie do środka, do spisu treści. Tak, około 190 stron zajmuje jedna historia zmagania z przeznaczeniem. Komiks właśnie stworzony z okazji 75. rocznicy Sknerusa. Komiks wygląda standardowo, widać, że jest to komiks nowy, widać ładne kolorowanie. Oczywiście może to tak nie wybrzmiewać na tym papierze kredowym, ale cały, znaczy papierze offsetowym widzicie? Wydaje mi się, że to jest offsetowy, w każdym razie ten standardowy, gigantowy, który jest od niepamiętnych czasów ze standardową czcionką typu Arial. <laughs> Chyba Mega Giga i Mamuty mają już, oba mają tę czcionkę. Na pewno komiks, o którym będę mówić za chwilę, ale to zaraz, 256 stron, Sknerus. Ładna, bardzo ładna okładka, mam nadzieję, że się sprzeda. 8 gigantów w tym roku. Znowu tak jak w tamtym, trochę Egmont zwiększa swój przemiał gigantów i ogólnie kaczych komiksów, co cieszy. Jako osoby, która się absolutnie wychowała na tych komiksach, jestem zachwycony. Kolejny tom w sprzedaży od 7 marca, a właśnie, chyba złotówka drożej jest od tego roku, 17,99. Ale ten drugi komiks, o którym mówiłem, to Galaxy. Kolejny gigant poleca Ekstra, czyli seria, która ostatnimi czasy miewa się bardzo dobrze i wygląda na to, że w tym roku też ma tak być. Troszkę większy gabaryt w porównaniu do standardowych gigantów. Zresztą możecie zobaczyć.
Jest trochę różnicy, stron też troszkę więcej, bo 320 czy tam około 320. Już drugi tom Galaxy, czyli komiksy o tematyce kosmicznej i ogólnie przygodach w kosmosie. No i szczególnie tutaj w przypadku większych stron jeszcze lepiej działa ta czcionka, która jest bardziej czytelna. No i estetyczna, bardziej komiksowa. Jak to Mamuty, Mega Giga czy Ekstra, jest to mieszanka nowszych i starszych komiksów. Widać po różnych stylach, różnych autorów. No widzicie, trochę tego wychodzi, aczkolwiek, no tak, Agenci i Detektywi 4 byli wcześniej. No wcześniej jeszcze oprócz gwiazdkowego prezentu był chyba Gwiazdkowa niespodzianka, coś w tym stylu, ale to jest komiks, który był na jeszcze poprzednie święta, teraz w te święta był jeszcze inny tom. Tak, <laughs> reklamują cały czas prenumeratę Gigantów. Polecam, znaczy nie wiem, czy konkretnie tę prenumeratę, to musicie się pytać Radka na Centrum Komiksów Disneya, ale Giganty zawsze polecam. Razem z pierwszym tomem grzbiety prezentują się bardzo podobnie. No i mają oczywiście na okładce te posrebrzane, ten jakby metaliala metaliczne oczywiście, które mają się kojarzyć właśnie z taką kosmicznością, bo tak to są delikatne wytłoczenia, to znaczy domyślam się, że to jest kwestia warstw, więc domyślam się, że to po prostu technologia, jaką się robi. Dobrze, ale nie kończymy kaczek, ponieważ mamy Kaczogród Carla Barksa. W kolejności wydawania to jest tom 21, oczywiście to są lata 45-46, czyli jeden tak naprawdę z pierwszych tomów z twórczością Carla Barksa. Postaci z Kaczogrodu na wyklejce, papier kredowy w środku, czyli zupełnie inaczej się to czyta, jakby doświadczenia z czytania tej serii jest zupełnie inne niż standardowych gigantów, ale nadal w środku, to znaczy trochę inne ze względu na formę, zawartość, ale Barks to jest klasa sama w sobie. Kto czytał, ten wie, kto nie czytał, ten powinien. 240 stron w środku. Oczywiście na początku mamy różne wstępy i nawet mamy tutaj wątek polski, ponieważ jest tutaj tekst o przekładach komiksów Barksa na polski. Na końcu standardowy segment Kto jest kim w Kaczogrodzie, tym razem przeznaczony psom. I tak się prezentują poprzednie komiksy serii, w przygotowaniu kolejny W krainie kangurów. Cena okładkowa 89,99, okładka śliska, błyszcząca, żadnych elementów matowych. Lećmy dalej. Kolejny komiks obserwowałem już wcześniej, zanim jego premiera była zapowiedziana na polskim rynku, czyli Kodi Jareda Columa. To jest jego chyba debiutancki komiks, drugi tom, jeśli się nie mylę, jest w przygotowaniu. To jest kolejny komiks skierowany troszkę do młodszych czytelników, ale nie przeszkadza to w poznawaniu tej serii i zachwycaniu się wizualiami, troszkę takie bardziej pastelowe, bardziej wodne kolory. Callum stworzył scenariusz i narysował ten komiks, więc to jest całkowicie jego dzieło. W środku mamy 176 stron. To jest twarda oprawa, ale troszkę mniejsza w porównaniu do takiego Kaczogrodu, który jest standardowym wydaniem, tak jak nie wiem, komiksy DC w twardej oprawie, czy Marvel Classic, już tam pomijając wykonanie okładki.
To tutaj mamy ten mniejszy format z ceną okładkową 49,99. Według mnie on ma sens, to nie jest pierwsza seria ostatnio wydawana przez Egmont w takim formacie. Można by było się pokusić o zapytanie, czy to by też nie wypaliło w miękkiej oprawie ze skrzydełkami, ale jeśli mamy tak mały gabaryt, to w sumie jeśli udało im się zmieścić w takiej cenie, wydaje mi się, że jest to dobry kompromis. Ale okładka śliska, matowa, tylko z elementami lakieru wybiórczego. Tutaj, gdzie mamy miśka, logo. <laughs> To nie jest nic nowego w sumie w przypadku miśków w tym formacie, ponieważ mieliśmy Światła Północy, świetne, które już polecałem. Spójrzcie, spójrzcie, <laughs> ale niedźwiedzie w Kodim są zupełnie <laughs> w innej stylistyce. Ale tak, to jest ten sam gabaryt co Światła Północy oraz Supersi, też niedawno wydani. Zresztą w tym miesiącu była też premiera drugiego tomu Supersów. Ja go jeszcze niestety nie mam, ale zamierzam go kiedyś, prędzej czy później nabyć. On jest trochę chudszy. Dobrze, to jest kolejny komiks. Przejdźmy do jeszcze jednego, którego nie rozpakowałem <laughs> wcześniej, czyli Diabełków. Siostrom wstęp wzbroniony. To jest trzeci tom, znaczy w kolejności wydawania, bo wydaje mi się, że jeśli chodzi o kolejność czytania, to też niespecjalnie ma duże znaczenie. Jakby poprzednie tomy są dostępne, można je kupić i czytać i nie ma tutaj żadnych problemów, ale wydaje mi się, że jest to po prostu zbiór historyjek. Jest to zbiór historyjek, które równie dobrze mogłyby być wydrukowane w trochę większym gabarycie, jak na przykład Luka, czy inne właśnie frankofońskie komiksy młodzieżowe, jakieś Mali Bogowie, też inna seria, która jest teraz wydawana przez Egmont, ale te diabełki traktujemy jako wydanie zbiorcze, ponieważ mamy tutaj w sumie trzy oryginalne tomy zebrane w jeden tom w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Dosłownie mamy okładki pomiędzy każdym segmentem. Jedna siostra wystarczy, siostrom wstęp wzbroniony. No i na początku jeszcze i prawdziwe aniołki. <laughs> Trochę od dupy strony poleciałem z tym, ale <laughs> te trzy tomy tutaj są w środku. W przygotowaniu tom czwarty, ten zbiorczy, Brat i siostra na zawsze. O, tak, zresztą z tyłu jest nawet okładka. Trochę w stylu, ja to powtarzałem już wcześniej na kanale, jak pokazywałem te diabełki, bo wydaje mi się, że przynajmniej pierwszy tom pokazywałem wam kiedyś na kanale. Kid Paddle. Ja wiem, jest to seria, dla której mam sporo nostalgii. Nie wiem, czy koniecznie dobrze się zestarzała pod kątem humoru, chociaż myślę, że nie powinno być tragicznie. Jeśli chodzi o gabaryty i w ogóle o sens tej serii, jakby jak ona kiedyś była wydawana, to są dwie zupełnie różne rzeczy, ale jeśli chodzi o tematykę, humor, troszkę styl, no styl może nie do końca, ale jeśli chodzi o taką wizualną komedię, jest to bardzo podobna rzecz. Więc ogólnie polecam i tak samo ogólnie polecam się nie śpieszyć z czytaniem. Co do oprawy, miękka oprawa ze skrzydełkami 49,99, czyli no cena, do której teraz podskoczyły zwykle komiksy w miękkiej oprawie ze skrzydełkami, jeśli są standardowych gabarytów, jeśli mają te około 140, 120, 130 stron. Śliska okładka, żadnych elementów matowych, bez żadnych zaskoczeń. Lećmy dalej.
Mały przystanek, zastanawiałem się, czy kupować tę serię w tym miesiącu, aczkolwiek tom trzeci nadal utrzymał według mnie poziom i postanowiłem go kupić. To jest jednak seria skierowana dla trochę młodszego czytelnika, to znaczy bardziej nastoletniego, ale przedstawia na tyle uniwersalne historie. Może nie wiem, jeśli ktoś jest bardzo fanem piłki, wiem, że nie wiem, jest dużo fanów piłki, to jest na pewno historia dla nich. Nasz bohater jest fajtułapą, który potrzebuje po prostu trochę wsparcia i pomocy w życiu. Kto z nas nie potrzebuje? Ale tak, pokażę wam kilka stron. W środku mamy 64 strony komiksu, papier kredowy i polecajki innych komiksów właśnie, które teraz wychodzą z tej linii, powiedzmy, tych przygodowo-młodzieżowych komiksów. Jest spoko. Cena 34,99. Zostańmy przy tych gabarytach, ale troszkę innej tematyce, ponieważ przejdźmy do serii, o której jeszcze nie mówiłem na tym kanale. W międzyczasie, gdy mnie nie było, Egmont zaczął wydawać nową serię, można tak powiedzieć, serię adaptacji literatury. W tym miesiącu mamy Wyspę Skarbów oraz Biały Kieł. Oba komiksy 34,99. Nie będę się za bardzo rozwodzić, jeśli chodzi o wykonanie. Tak samo jak luka, śliska okładka, miękka oprawa, bez skrzydełek. Troszkę, a trochę dla młodzieży, trochę dla wszystkich, trochę waloru edukacyjnego. Komiksy narysowane ładnie. Wydaje mi się, że to wydawał oryginalnie Glénat, ale to jest albo francuski, albo włoski komiks tak oryginalnie. Patrząc po nazwiskach, wydaje mi się, że raczej włoski, ale przepraszam, jeśli się mylę. Pokażę wam kilka kadrów z tego. No, co by nie mówić, to są po prostu znane dzieła literatury, więc trochę przypominajka, trochę przypominajka, trochę może dla niektórych sposób, żeby w ogóle zapoznać się z niektórymi tymi dziełami. Wyspa Skarbów tak samo. Tutaj mamy francuskich autorów za to. I widać, że każdy z tych komiksów tak naprawdę różni się stylem. Różnorodność jest w cenie. Widzicie, ile tutaj jest tomów serii. Póki co 6. A ja całkowicie przypadkowo mam ze sobą tutaj je wszystkie. Każdy tom ma swój własny kolor dla małego rozróżnienia kolorystycznego. Jest naprawdę przyjemna seria. Obydwa komiksy i podejrzewam, że nawet wszystkie poprzednie 48 stron. Dobra, chodźmy do tych superhero, do nie superhero, do <laughs> mainstreamu. Superman, ten, który spadł, miękka oprawa ze skrzydełkami. Jeśli się nie mylę, <laughs> nie mam jeszcze u siebie nieskończonej granicy, co chyba było błędem, ale wygląda na to, przynajmniej z opisu tego komiksu, po wydarzeniach z albumu Nieskończona Granica rozpoczyna się nowy rozdział w uniwersum DC. Mamy zapowiedzi Action Comics Nadejściu Świata Wojny oraz Superman Syn Kal-Ela. Miękka oprawa ze skrzydełkami, właśnie cena 49,99, w środku papier kredowy.
132 strony, tak wygląda komiks. W tym miesiącu z DC mieliśmy także Knightfalla, tom czwarty. Ja jeszcze mam zaległości, bo jestem na etapie czytania drugiego Knightfalla, jeszcze nie kupiłem trzeciego, więc czwarty też jeszcze przede mną. Koniec Mrocznych Rycerzy, to też jest potężne tomiszcze, jak wszystkie Knightfalle. 616 stron, tak, w tym miesiącu też wyszedł, więc zerknijcie sobie. Ale tak, koniec komiksu, na koniec okładki alternatywne. I tyle. Gwiezdne Wojny, koniec eventu Wojna Łowców Nagród, jeszcze w małym dodatku epilogu, czyli jeszcze jedno zadanie. Format taki sam jak w przypadku Supermana, miękka oprawa ze skrzydełkami. Nie mam żadnych... Nie, przepraszam, mam jeden gwiezdnowojenny komiks do porównania, ale to jest też Wojna Łowców Nagród, więc nie będę wam mógł pokazać dokładnie czym się różni między poszczególnymi seriami gwiezdnowojennymi. Już kiedyś opowiadałem na tym na kanale i na pewno jeszcze będziemy do tego wracać przy innych okazjach. Komiks w środku też chyba około 140 stron, przepraszam, nie zapisałem sobie dokładnej liczby w tej chwili, ale tak, mieliśmy Wojnę Łowców Nagród, ten początek, ten jakby, no nawet nie prolog, tylko po prostu główny event. Znaczy tak, jest alfa oraz główny event, a tutaj mamy jeszcze dodatkowe rzeczy z Wojny Łowców Nagród, ale oprócz tego wyszły jako kontynuację tych głównych serii Star Wars, Vader, Łowcy Nagród właśnie, wyszły poszczególne tomy, które się nazywały Wojna Łowców Nagród. Jakoś niedługo Wielka Republika. Ach, co to będzie za rok dla Gwiezdnych Wojen? Ostatnio robiłem shorta TikToka z książkami gwiezdnowojennymi, które wyszły w tamtym roku. Książkowo, komiksowo będzie bogato, będą mangi z Gwiezdnych Wojen w tym roku. Nie mogę się doczekać, żeby pokazać wam to wszystko na kanale. Chyba pierwsza manga będzie w lutym. Chyba Leia będzie w lutym. Ale kończąc, Avengers tom 6, Powrót Gwiezdnego Piętna, tak samo jak Wojna Łowców Nagród oraz Superman, miękka oprawa ze skrzydełkami, śliska okładka, 49,99, pomimo tego, że tych stron jest troszkę mniej, bo 112, ale tak już to będzie wyglądać na przyszłość i tak nie jest źle w przypadku tych komiksów, szczególnie tam zniżki i wiadomo, w ogóle jeśli chcecie którykolwiek z tych komiksów dostać w swoje ręce, jeśli go jeszcze nie macie, to polecam wam, w opisie są linki do wszystkich tych komiksów z porównaniami cen, możecie sobie wybrać, z którego sklepu wolicie. Tak się prezentuje komiks wewnątrz i mamy zapowiedź kolejnego tomu Avengers, czyli Era Khonshu. Dobrze, kończymy ten odcinek, <laughs> czyli dzisiejszy pakiet Avengers, Wojna Łowców Nagród, Superman, Wyspa Skarbów, Biały Kieł, Luka, Diabełki, Kodi, Kaczogród i dwa Giganty. Nie jest źle, nie jest zły miesiąc. Dajcie mi znać, które z tych komiksów już macie na swoich półkach, w swoich rękach, a których jeszcze nie i którymi jesteście zainteresowani. Zapraszam Was dalej do oglądania. Spróbujemy trochę podziałać jeszcze na tym YouTubie, trochę w filmach, trochę w shortach. Zapraszam na TikToka i wszędzie, gdzie mnie znajdziecie, Instagram. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Na razie.